Zadzwonił twój znajomy i w czasie tej krótkiej rozmowy zdążył się pochwalić tym, że zajął pozycję na Bitcoinie i na tym Bitcoinie zarabia. Co się dzieje dalej? Odkładasz telefon i biegniesz do platformy. Biegniesz do platformy po to, żeby otworzyć pozycję. I my w tym właśnie odcinku po raz pierwszy otworzymy pozycję na rynku. Na koncie demo. Ale otworzymy. Zapraszam do kolejnego odcinka najlepszego kursu tradingu i spekulacji. Partnerem kursu jest Dom Maklerski X T B. Okej, ale poważnie. Oczywiście to nigdy nie może być powód, dla którego ty otwierasz pozycję. Telefon od znajomego, plotka, którą, którą gdzieś tam gdzieś usłyszałeś, ale sprawy nie zgłębiłeś, nie przeanalizowałeś, yy, i nie pasuje i może nie pasować do twojej strategii. Tak nie robimy. Najpierw budujemy strategię, w oparciu o którą podejmować będziemy dalej decyzje po to, żeby wiedzieć, co mamy zrobić lepiej w przyszłości i po to, żeby mieć kontrolę w tej troszeczkę losowości, w której się poruszamy, ale o losowości będziemy mówić dalej. Otwieramy pierwszą transakcję oczywiście za pomocą konta demo na platformie xStation od domu maklerskiego X T B. Możesz odpalić sobie oczywiście swoją platformę od swojego brokera, jeżeli nie korzystasz z X T B. Natomiast link do, do otwarcia konta demo znajduje się w opisie. Po to omawiamy otwarcie transakcji już teraz, że jak później będziemy omawiali sobie scalping, jakieś strategie, zapraszać, jak będziemy zapraszali traderów do tego, żeby podzielili się swoją strategią, to chciałbym, żebyś już wiedział przynajmniej, jak to w praktyce możesz wykorzystać, żeby to nie było tak, że my sobie tutaj gadka szmatka, a później przychodzi co do czego i nie wiesz, co masz kliknąć, albo klikasz tylko i wyłącznie dlatego, że przez chwilę coś usłyszałeś. Tak jak we wstępie nie robimy, wskakujemy na platformę xStation. Nagrywam w specyficznym czasie, bo w okresie weekendowym, a to oznacza, że rynki otwarte to rynek kryptowalut, dlatego to omówienie zrobimy sobie w przypadku Bitcoina, natomiast oczywiście w przypadku sesji normalnych handlowych, dnia zwykłego roboczego, no to tych instrumentów dostępnych na platformie mamy masę. Pamiętajmy o tym, żeby upewnić się, że jesteśmy na koncie demo, zanim zaczniemy cokolwiek klikać i cokolwiek otwierać. Widok oczywiście możemy sobie zrobić tutaj jakikolwiek chcemy. Dla nas ważniejszy będzie ten widok z tym wykresem mniejszym, dlatego że chcemy zobaczyć, jak ten kapitał nam się będzie wahał po otwarciu pozycji. Mamy tutaj już za naszymi plecami wykres Bitcoina i teraz ważna rzecz. E, X T B nie jest giełdą kryptowalutową. Główne źródło przychodu X T B to oczywiście kontrakty C F D i tu w przypadku rynku kryptowalut mowa oczywiście o kontraktach C F D na Bitcoina. Jak klikniemy sobie I, a więc informacje, czyli to, co już wiesz z poprzedniego odcinka, no to zobaczysz, że mamy tutaj ten dopisek C F D, a więc Contract for Difference i mamy informację na temat dźwigni finansowej, która jest tutaj oczywiście dla nas dostępna. E, I też widzimy, w jakich godzinach odbywa się handel na tym instrumencie. Zająć pozycję możemy albo klikając tutaj szybko, ustawiając wielkość pozycji, jaką chcemy otworzyć. Możemy też znaleźć to na liście, e, oczywiście C R D, a więc krypto, e, i znaleźć sobie naszego, naszego bitcoina i tutaj też, e, ja może kliknę byle co, żebyśmy nie tracili czasu, a nie, tu mamy bitcoina, bach, i taka szybkie takie składanie zleceń nam wyskoczy. Ja na początku zachęcam Was do tego, żebyście składali zlecenia widząc dokładnie depozyt zabezpieczający i szczegóły transakcji i w tym celu lepiej kliknąć prawym klawiszem myszy w o-, w obrębie wykresu, kliknąć nowe zlecenie, po to, żeby ukazała nam się taka oto przepiękna tabelka i tu oczywiście pochwały dla, e, platformy xStation, bo rzadko w innych platformach, czy MetaTrader czwóreczka, czy, czy piątka, e, tak dokładnych i szczegółowych danych nie widzimy, chociażby odnośnie tego, jaka jest, jak, jak to dokładnie możemy sobie przeliczać, więc na, i uważam, że tutaj akurat xStation dla początkujących naprawdę zrobi dobrą robotę. Możemy oczywiście złożyć zlecenie rynkowe, czyli w momencie, kiedy ja już ustawię wszystkie parametry i kliknę sell czy kliknę buy, to zajmiemy pozycję i to zlecenie rynkowe działa w ten sposób, że jak my widzimy tutaj ten kurs, klikamy kupno, klikamy, e, sprzedaż, w zależności od tego, co nam z naszej analizy oczywiście wyszło, to nasza pozycja zostanie zajęta po następnej możliwej do osiągnięcia cenie. No i oczywiście to powoduje, że mamy do czynienia z poślizgami cenowymi. Im lepszy broker, tym te poślizgi cenowe powinny być mniejsze, dlatego że też dostawców płynności wpiętych do danego brokera będzie więcej i zwykle tutaj też rozmiar brokera ma znaczenie. Im większy, tym oczywiście tutaj łatwiej mu będzie też dla nas troszeczkę lepiej kwotować. Więc ok, ustawiamy sobie wielkość naszej pozycji, wiedząc, że mam, że mamy dźwignię jeden do dwóch.
I ok, wprowadźmy, nie wiem, dobra, wprowadźmy mikro, uda się otworzyć. Tu mamy konto o wartości dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy złotych, to będzie troszeczkę za dużo jak na ten rachunek. Otwórzmy sobie pięć, nie, nie mini lota, ale otworzymy sobie pięć mikrolotów. Mamy informację na temat wartości kontraktu i mamy informację i to, co nas interesuje, jaki wyniesie i jaki będzie depozyt zabezpieczający. I tutaj oczywiście w przypadku rynku akcyjnego handlu na prawdziwych akcjach to będzie oczywiście jeden do jednego, tyle środków, ile mamy na rachunku, tyle maksymalnie możemy zainwestować. Tutaj mamy informację na temat depozytu zabezpieczającego. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. Mamy szczegółowe informacje na temat spreadu wyrażonego w złotym i wyrażonego w pipsach prowizji. I tutaj handel jest oczywiście bezprowizyjny, jeżeli chodzi o X T B. Mamy informację na temat wartości pipsa i to jest bardzo ważna informacja, którą bardzo często przerabiamy i uczymy się w momencie, kiedy przeskoczymy sobie z kilku instrumentów, na których już otwieraliśmy pozycję, na jakiś inny instrument i nagle okazuje się, że zakres wahań, który pojawia się na naszym rachunku, jest zdecydowanie większy. Więc tutaj mamy dodatkowo tą informację, jak ta najmniejsza zmiana może wyglądać, wyglądać i mamy też informację o tym, czy jeżeli jest, to ile wynosi dzienny swap, czyli ile zapłacimy za, albo czasami otrzymamy za przetrzymanie pozycji na następny dzień. I to nie chodzi o to, że pozycję trzymamy dokładnie dwadzieścia cztery godziny. Nie. Jeżeli przetrzymamy do zamknięcia sesji i wskoczymy na otwarcie sesji, no to wtedy ten dzienny swap zostanie naliczony. Dodatkowo, wiem, że te pojęcia mogą być dla Ciebie obce, możemy od razu ustawić sobie zarówno stop loss, jak i take profit. I jak zaczniemy go sobie ustalać, i tu znowu mega dobrze to wygląda, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o platformę xStation, bo te informacje mamy tutaj bardzo dokładne, czyli możemy sobie tego stop lossa ustalić tutaj od razu, jaka to jest, przy jakiej cenie chcemy wyjść, ale mamy informację, jaką poniesiemy stratę w złotówkach i jaką stratę poniesiemy w pipsach. W przypadku take profitu też mamy te informacje, ale oczywiście mowa tutaj o inkasacji zysków i tutaj widzimy już, że w zależności od tego ja ustawiłem stop lossa nad aktualną ceną, co z automatu oznacza, że i platforma mi podpowiada, że ja kupna nie mogę zrobić, tylko mogę zrobić sprzedaż. Gdybym ustawił go oczywiście niżej niż aktualna cena, e, niżej niż aktualna, niż aktualny kurs, to w takim przypadku oczywiście Możemy mówić tutaj o zajmowaniu pozycji długiej, czyli pozycji kupna. Zarabiać będziemy wtedy, kiedy cena będzie nam szła w górę. Mamy bitcoina, powiedzmy, że zareagowaliśmy na telefon znajomego, co robić nie powinniśmy. No i klikamy to kupno. Aha, jeszcze jedna rzecz, możemy wystawiać zlecenia oczekujące. O tych typach zleceń oczekujących sobie mówiliśmy, więc tutaj nie będę tracił czasu na ich omówienie. Wrzucam linki w opisie do tych filmików pokazujących, jak działają zlecenia. Sell, sell limit, buy limit, buy stop, sell stop. A jeżeli masz pytania związane z, bezpośrednio ze składaniem tych zleceń, to daj oczywiście znać w komentarzu. Ważna rzecz, jak sobie klikniemy, ja otworzę na razie pozycję bez stop lossu, bez take profitu, klikniemy sobie kupno, zajmiemy naszą pozycję i uwaga, pojawią się tutaj w końcu nasz portfel po pierwsze zacznie się wahać, zacznie się zmieniać, natomiast oczywiście zaczynamy od minusa. Nie mamy prowizji, ale ponieśliśmy oczywiście koszt w postaci spreadu. To znaczy, że jeżeli kupowaliśmy, to kupowaliśmy po, i teraz ważna rzecz, wykres rysowany jest po cenie ask. Jak kliknę sobie prawym klawiszem myszy i dam sobie widoczne elementy i w widocznych elementach dam sobie nasze zlecenie, to nagle okaże się, że jak sobie wejdę na ten interwał bardzo niski, pięciominutowy, to zobaczcie, tu mam zajęcie pozycji, gdzie kurs był w tym miejscu. Bo tutaj oczywiście, jeżeli chodzi o rysowanie i to, co widzimy na wykresie, to wykres rysuje się po cenie bid, a ja zająłem pozycję po cenie ask, czyli po tej cenie wyższej i stąd oczywiście ta różnica, która jest tutaj pokazana, jeżeli chodzi o moją transakcję, czyli zaczynamy od tego rynkowego spreadu. I to, że jak klikniecie sobie w kupno, bo gdybym kliknął w sprzedaż, to dokładnie tam, gdzie wykres by był, tam by na moja, moje zlecenie wskoczyło, bo na tej podstawie rysowany jest ten wykres. I bardzo często to, że kupujemy właśnie ze spreadem, powoduje, że w przypadku zleceń take profit może dochodzić do sytuacji, że przekroczyło take profit, a nie zamknęło mi mojej pozycji, broker mnie oszukał, albo w przypadku stop lossa nie doszło do dotknięcia stop lossa, a już mnie z rynku wyrzuciło. No bo w zleceniach take profit i stop loss w przypadku kupna określasz cenę wyjścia, jest to cena bid, ale w przypadku gdy sprzedałeś, czyli musisz później odkupić, wychodzisz po cenie, której na wykresie nie widzisz. Dlatego jeżeli chcesz być jeszcze pewniejszym tego, czy dobrze to interpretujesz, dobrze sobie wrzucić Widoczne elementy i dajmy linię ask. I teraz zobaczymy, mamy tu ten nasz wykres aktualnie i widzimy taką linię ciągłą, która jest aktualnie w tym miejscu i to jest ta linia ask i to są te widełki spreadowe i widzimy, jak równo poruszać się one będą, bo tutaj akurat w tym przypadku tego akurat konta demo i tej oferty mamy spread, który jest spreadem sztywnym, on się tutaj nie zmienia, ale są oczywiście różne oferty, w to wchodzić nie będziemy, bo to już bardziej są kwestie dotyczące tego, jakiego brokera powinniśmy wybrać. Mamy szczegóły zlecenia, czyli na jakim instrumencie, to jest po lewej stronie, mamy typ, czyli, czyli po pierwsze, czy to jest kupno, czy to jest sprzedaż, czy to jest zlecenie oczekujące, ale to wtedy pojawiłoby się w tych zakładkach, w tej zakładce. Mamy informację na temat wartości rynkowej, stop lossa i take profitu. Mamy informację na temat ceny otwarcia, mamy informację odnośnie tego, jak i po tej aktualnej cenie, jaki mamy zysk netto i zysk netto w procentach. Tutaj możemy dokonywać naszych modyfikacji zleceń, ale o zamykaniu będziemy sobie mówić w osobnym odcinku. To, co jest ważne, to też te informacje na dole naszego ekranu. Tam, gdzie mamy, tutaj mamy informację akurat przełącz na konto realne, ale ważniejsze jest to, że mamy wartość konta. Wartość konta to jest wartość, gdy zamkniemy wszystko w tym momencie, ile mamy na rachunku, więc to jest jak gdyby wartość dla nas najistotniejsza, ale istotny jest depozyt zabezpieczający, czyli ile środków mamy zablokowane przez brokera, których ruszyć nie możemy, no bo stanowią zabezpieczenie dla pozycji. Mamy oczywiście informację wolne środki, czyli wartość konta minus depozyt zabezpieczający, ale to, co dla nas jest istotne, bo mamy takie dwa mechanizmy jak margin call i stop out, to jest poziom depozytu, czyli wyrażenie wartości konta w stosunku do depozytu zabezpieczającego. Widzimy, że w naszym przypadku jesteśmy, ten poziom wynosi ponad dwieście procent, co oznacza, że dostępne i wartość konta jest ponad dwukrotnie większa od depozytu zabezpieczającego na rachunku. Dlaczego to jest istotne? Dlatego, że jeżeli ten parametr poziomu depozytu spadnie nam do osiemdziesięciu procent, to broker wyśle nam komunikat o tak zwanym margin call, czyli informacja o tym, że, że wartość konta spadła do osiemdziesięciu procent depozytu zabezpieczającego. Uwaga, najlepiej było, jakbyś na przykład uzupełnił depozyt albo coś z tym zrobił. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli spadniemy dalej do pięćdziesięciu procent, to zadziała mechanizm stop out, którego nikomu oczywiście nie życzę. I on działa w ten sposób, że broker zamyka pozycję od największej straty do najmniejszej, do momentu, w którym poziom depozytu wyskoczy powyżej pięćdziesięciu procent z powrotem, tak? Czyli powyżej tego progu stop outu, ale dalej, uwaga, tu jest to niebezpieczeństwo, że będzie z tym oczywiście że będzie oczywiście z tym e, różnie, no bo na chwilę może wyskoczyć, później dalej trend jest kontynuowany i jeżeli ty nic z tym za bardzo nie zrobisz, no to możesz po prostu takie konto sobie wyzerować, a nie o to w tradingu chodzi, chociaż pokaż mi tradera, który chociaż raz w życiu konta nie wyzerował, e, to zmienię podejście, ale jest to absolutnie niemożliwe, dlatego ważne jest, żeby to konto <laughs> pierwsze starczyło ci, to brzmi źle, to brzmi fatalnie, ale taka jest prawda, żeby starczyło ci po prostu na zebranie jak największych doświadczeń na rynku, no bo po to tutaj tak naprawdę oczywiście, oczywiście jesteśmy. Tak wygląda otwieranie pozycji, więc wskakuj na konto demo, klikaj, otwieraj, baw się tym wszystkim. Tu oczywiście jeszcze, aha, jak mamy jeszcze zlecenie, to możemy sobie bardzo fajnie przesuwać i dodawać zlecenia e, typu take profit e, oraz, e, oraz zlecenia typu stop loss. Mamy informację, w jaki sposób one są realizowane. Generalnie możemy sobie je też usunąć za pomocą tego xika albo tych xików tutaj, jeżeli ich nie chcemy mieć. Generalnie naprawdę to wygląda bardzo fajnie, ale przez to, że wygląda to bardzo fajnie i paroma kliknięciami jestem w stanie sobie na tej platformie już poustawiać zlecenia, trzeba dobrze znać to środowisko, w którym się obracamy. Jeżeli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę. Jeżeli masz pytania o działanie platformy i bezpośrednio rzeczy z nią związane, bo masz jakiś dylemat, to koniecznie pisz w komentarzu, bo po jakimś czasie zrobimy sobie najczęściej zadawane pytania i ja na nie odpowiem w jednym odcinku, zbiorę te wasze wszystkie wątpliwości i przeklikamy sobie te rzeczy, więc warto, jeżeli chcesz się wspólnie z nami edukować. Udanych inwestycji. Zapraszam do kolejnej lekcji, gdzie stwierdzimy, że o, kolega jednak nie miał racji i trzeba tą pozycję zamknąć i omówimy to, jak to zamknięcie powinno wyglądać na oczywiście jeszcze cały czas koncie demo, po to, żeby sobie łapek nie sparzyć. Partnerem kursu jest Dom Maklerski X T B. Link do partnera znajduje się w opisie. Łapka w górę, no i mam nadzieję, że ten kanał subskrybujesz.